Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolnelektury.pl.
Julian Kornhauser. Tyle rzeczy niezwykłych. Wiersze dla Agatki. Czyta Marcin Popczyński. Rzeka. Powiedz ogniu, czy mrużysz oczy przed błyszczącą gwiazdą? Powiedz księżycu, czy skaczesz na jednej nodze? Powiedz płocie, czy wspinasz się do nieba z kwiatami we włosach? Powiedz kamyczku, czy przytulasz się do policzków wiatru? Czemu nie odpowiadacie? Dlaczego uwierzyliście rzece, która mocno trzyma się ziemi?